Witamy serdecznie, niedziela piętnasta. Zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, trzy, dwa, dwa, trzy, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, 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 cztery, trzy, pięć, sześć, trzy, czterdzieści jeden sztuk. czterdzieści jeden sztuk. Takich. I tu zostało osiem leperowych. Pokażę wam, tu pusto już jest, tu pusto. Takie zostały koczkodany. To jest młodziak. No, wszędzie jajka, wszędzie jajka. Leper twoje. Zobacz. No co? Takie tygrysy zostały. Tutaj też są dwa. Tutaj też są dwa. Tutaj taki szumelek. Czekajcie, wrzucę ja do wolierki. Dobra. Tu zostały tylko takie koczkodany. Zobaczcie. Ślizgają się świry. Dwa młode i cztery, sześć starych. Ładne, eleganckie. Krokodyle, krokodyle. Dobra, do góry idź, czekajcie. Oddałem je teraz wszystkie. Osiem sztuk. Tak jak ktoś nie widział, to jest gołąb Winer łódzki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Osiem sztuk. piętnasta godzina, pozdrawiamy w niedzielę. Dobra, niech sobie siedzą. Tu jest już pusto. Tu będzie sprzątanie, malowanie. Nie, żartuję. A my lecimy z tymi. Drugie gonienie, niech się przelecą. Niech się przelecą. Świry, nie? Niech się przelecą. piętnasta godzina, pędzimy. O, ten aż ziewnął. Żółty Przemo aż ziewnął. Ta jest słaba. A, poszły konie po betonie. Jak to mówi Kaczorek. Wiatr jest zimno ogólnie. piętnasta godzina. Światło już im gasimy. Już mało mi tych gołębi zostało. dwadzieścia pięć wyjechało do Belgii, do Łomży. No co jest? Rumun. Zobaczcie, tylko tyle zostało koczkodanów. Zostawiłem sobie jednego Budapeszta.
Jednego Budapeszta sobie zostawiłem. Ten jakiś, nie wiem, po jajkach. Jeszcze siedzisz na jajkach, czy co to taka? Zobaczcie, jakie tygryski. Tylko tu są takie. Świrki sobie chodzą. Pokażę wam, jakiego zostawiłem Budapeszta. Końciatego. Jednego tylko zostawiłem. Przy tym panu wybrałem. Nie chowałem żadnych. Nie chowałem. Tam chyba na dachu jest gołąb jakiś. Zobaczcie. Chyba jakiś gołąb jest tam. Jaszcząb może go... Czy... To nie jest śnieg, to jest gołąb jakiś. Jakiś gołąb. Na sto procent już tam długo. Chodzą. Szerują. Ładnie dzisiaj chodzi. Z pół godziny chodził już tym panu. Tu mam wszędzie pusto. Wszędzie pusto. Tam mi ktoś pytał się jakieś pocztowe. To już bym tam sprzedał, jakby ktoś chciał z pocztowych z rozpłodu. To bym sprzedał. Zobaczymy, idziemy teraz tutaj. Te zaraz spędzimy. Jest tu coś malowanego, czy nie ma? Po locie są wszystkie. Chciałem w ogóle lot dzisiaj zrobić temu panu, ale on nie miał czasu. Pokażę wam, jakiego Budapeszta sobie zostawimy. Ocencie Budapeszta. Takie Budapeszty. Takiego sobie zostawimy. To jest z dwa tysiące drugiego roku. A były takie. To będzie, jajko zniosę, zniosła jedna. To będzie do mojego gołębia. To będzie do mojej czaposzki. No pokażcie się, wypadł. Winerek. Zobaczcie. Takiego. Takie Budapeszty poszły po pięćdziesiąt złotych. Sąsiad, zobacz, to jest konciaty. To są konciate właśnie. To są konciate. Ogonek biały. Na Warszawie, na, kurde wolę. Na Warszawie taki dwieście złotych, sto pięćdziesiąt. Może pan Tosza przyniósł, to jest samczyk. dwa tysiące, zobaczcie, i zero piórka, nic nie skubany. Tam takie też były. Też mu dałem takie. Laleczka, nie? Laleczka! Deresza wziął samicę. Ja mam dereszy teraz parę sztuk, tam jeszcze la, jeden lata. Tu będę trzymał tylko dereszki i wiedeńskie. Ładny, nie? Zobaczcie. To jest Budapeszt, nie? Pokaż. No tu, tu, tu. No siądź. Hop. Siądź ładnie. Jak malowany, nie? Jak malowany.
Jak malowany, dobra. Spadamy, zobaczymy jak nasze tygrysy chodzą. Zaraz te dopędzimy. I tak niedziela się spędza. Zobaczcie, jak chodzą po piętnastej. Tak chodzą. Dobra, jedziemy teraz z wariatami. Te troszkę powinny zaraz lepiej, bo są suche. Bo wcześniej jak goniłem, ten pan był, to były mokre. Tam dwie siedzą na jajkach. Trzeba te jajka chyba wyrzucić. Wypadł. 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 Zjeżdża z jajek. Ale stąd to. No groszek. A Budapeszt? Na co czekasz? Na co czekasz? Tutaj mam taką samiczkę, zobaczcie, budapesztkę. O tu. Laleczkę. Przybliżę ją trochę. Taka samiczka. Dostałem ją w prezencie od kolegi. On jest z Malborka, pozdrawiam go. Ładna. Brzydka, brzydka, brzydka. Dobra, gdzie nasze koki? Koczki. No, na co czekacie? He! He! Ale jak szybko chodzą. He! Nie wiem, czy na kurniku jeszcze siedzą. O! Chodzą super, słusznie, maszerują. Szkoda, że tam korci im jakiś lot kupić, ale jak ja swoje sprzedałem, nie ma nic, to po co mi lot? Nie ma sąsiadów, to zobaczcie, tak chodzą. O, będzie ścina, będzie ścina, będzie ścina. Tutaj tygrysy jeszcze te chodzą niżej. A tam będzie ścina. No ścinka poszła. Jest. Chodzą szybko. Maszerują. Nakarmione. Po dłuższym czasie. Jest coś? Nie ma. Wszystkie są nakarmione. Tam jajka. Muszę te jajka wyrzucić. Jeszcze leper zabierze tamte. Jak nie, to je wypuszczę. Po nowym roku. Góra, rura, niech jastrząb bierze. Tu gołębnik czyścimy. Tu nic nie będzie. Powłaziły. Coś weszło czy nie? Zobaczymy, czy jakiś już leń siadł czy nie. Nie, i zobaczcie. A nie, w las już. Ten nie chce chodzić. Do tego wystrzelimy. No nie wytrzymuje obcy. Obcy nie wytrzymuje.
Poszedł. No niepotrzebnie go strzeliłem. A siad na zaciąg. Dobra, niech siedzi. Niepotrzebnie go strzeliłem. Zobaczcie, widzicie? To nie mój gołąb. Słaby. Słaby. Dobra, karmę kupiłem dla psów. Idę ich nakarmić. A te niech chodzą. Zobaczcie, jak rysują. Drugie gonienie. Pięknie chodzą. Tamten jest złapany, to do zlikwidowania, nie chce latać. Sąsiad goni. Nie goni o tej godzinie. Po trzeciej to nie goni. A, czy tak chodzą. Ładnie rysują, nie? Przybliżymy. Przybliżymy. O. siedemdziesiąt pięć sztuk tu gonię. No osiemdziesiąt dwa i trzydzieści cztery. To ile? siedemdziesiąt sześć. siedemdziesiąt sześć. To trzeba jakieś cztery jeszcze przynieść, będzie osiemdziesiąt. Ale ruchy mają dobre. Trzymają się pięknie. Dobra, damy psom jeść, czekajcie, dam pauzę. Dobra, psiaki dostały jedzenka. Co to dobre, już co? Tak, jedz. Suchą karmą karmię. Taką jakby ktoś się opytał, żółta taka. Zobaczcie, chodzą. No rysują dobrze. Ksedo jest dobry, leniwy, należąco, zobaczcie. I co, będziesz jadł, ta? Będziesz jadł. No idź, jedz. Jedz, jedz. I maszerują. No te piętnaście minut teraz wylatają, bez problemu, już wylatały. W dach wchodzą, w dach wchodzą, dach, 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 dach. Zobaczymy, jak teraz siądą. Po piętnastej pędzone, drugie gonienie. O, ja ten to ceple to chyba zostawię, bo one ciaki już schodzą. I jest już. Dwa już ceple, dwa, trzy ceple. Zobaczcie, jak zjeżdżają. Pięknie zjeżdżają.
Kurwo jebana, złapałaś Rumuna. Ale pierdolno, widzieliście? Złapał Rumuna. Jebany, ale uratowałem go. Pierdolona suka, co? Właśnie on nie łapie u mnie, tylko jak dopiero zejdą. Już go miał. Już go chuj miał, jebany. Aaaa! Pierdolną Rumuna. No i bym nie miał Rumuna. Ale uratowałem Rumuna. Jebany. Ale miał go. Zobaczcie, po piętnastej był. Widzieliście? Dzisiaj mówiłem o jastrzębiu. A jebaniutki. Widzieliście, jak on atakuje? On moje gołębie atakuje, jak tylko siądą. W powietrzu wie, że nie da rady. I Rumuna by nie było. Miał go już w szponach. Kurwa, w nogę złamał. Się zmęczyłem. I stanęły dęba. I stanęły dęba. Jebaniutki. Ale był atak. Atak ostry, masakra. Masakra taksańska. Nie, kurwa. Świrze. Da się na tym złapał. Stanęły dęba znowu. Ciekawe, czy go zranił, czy nie. Ten Rumun chodzi w powietrzu. Nasrał w gacie pewnie. Dobrze, pampersa ma. Już by cię zjadł. I to nie w locie. Tylko z kraty go. Patrzcie, jak stanęły dęba. Ja pierdziule. Zaraz nie zejdą tak szybko. Dlatego one tak chodzą, wchodzą szybko. A teraz sztywno chodzą. Czekał. Muszę czekać, aż wejdą. Muszę czekać, aż wejdą, stanęły dęba. Ładnie chodzą. To teraz wylatają pół godziny. Te słabe zeszły, trzy ceple. Siadać, bo zaraz będzie ciemno. Trzymają się pięknie, ale mają ruchy dobre.
Starczy tyle gołębiaków, zobaczcie. Dwa stada. Po co więcej? Jeszcze te z tego, z tego gołębnika wszystkie sprzedam i będę miał tylko tamte i tyle. Mógł tego czerwonego zabrać. A czerwony jak siedzi, to siedzi. Na kołowrotkach? Nie, też chyba się zerwał z nimi. Teraz się zerwał. Idziemy zobaczyć. Tam jeden ciemny tylko wskoczył. Nie ma tego czerwonego. Może z nimi to, to dobrze. To chociaż się przeleci z nimi. Skubany, co? Skubany. Ile tu ich jest? Tym światło zapalimy, że szybko wchodzimy. Co tu? Dwa cepelki tylko zdążyły wejść. Dwa cepelki zdążyły wejść. Trzy. Raz, dwa, trzy cepelki weszły. No i dobrze. Światło niech się pali. Tamte wysoko. Chodzą, zobaczcie. Pięknie chodzą. Pięknie chodzą. Ale mi się wkurzył, Rumuna jeszcze zjadł, no. Nie mógł Budapeszta, ale nie uratowałem go. Panowie i panie, pozdrawiam. Właśnie teraz przed świętami. Jutro może nagram. Jutro albo pojutrze konkursik. Konkursik nagramy. Jakiś fajny film. I wam wszystko wytłumaczę. Wszystko wam wytłumaczę. Nie, nie ma nawet ciemnego żadnego. Nie ma żadnego. Tamten ładnie siedzi, tygrys. A Bolek jak grucha. Cześć, Boluś. A, to ta złożyła jajko. Co przywiozłem. To dobrze, bo chociaż jest lężna. A ja wiem, od którego pana je kupiłem. A to dereszy ile mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Osiem dereszy mam. Tylko jest, wiecie co? O, ten młody jak zagruchał. Młody jak zagruchał. Skubaniec. To tu światło zgaszę, bo ono już sobie. Zgaszę światło. Trzeba sprzątnąć w gołębnikach. Karmiki tylko ten jest pusty. Tamten jest, zobaczcie, żarcia mają. Wodę macie? Nie, mają mało, to im naleję. Przy okazji, jak i tak stoję. Chodźcie. Maszerują. Pauza. Lejemy wodę. Ciach, woda się leje. Będę miał przerąbane, jak przyjdą mrozy, nie będę miał wody tu. Będzie czas w domu. A to będą mieć jeden gołębnik, to będzie dobrze. Jedna konewka. Chodzą. Tu gdzieś w tych choinkach w takim razie świnia siedzi.
O, jeszcze łysek jest, zobaczcie. Czy on łyska? Nie. Łysek jeszcze jest tu z tyłu. Zobaczcie, taki wystraszony. Buda. Łysek. Buda. Dobra, akurat wodę naleję, a tego łyska zgonię. Nawet nie wiem, tam coś wpadło. O, tam jeszcze jest, zobaczcie, pod spodem jest jeszcze. O, to jest jeszcze tu. Buda. Buda. Zobaczcie, nawet nie chce, nie chce się zerwać. Czekajcie, pauza. Weźmiemy flagę. Spod budy wygonimy. Nawet ja nie wiedziałem, że łysek jest tam z tyłu i pod budą. Buda. Buda. Nie wiem, co to jest cepel. Poszedł. Poleciał jeden. I łyska tu mamy z tyłu. Jest on? Ale wystraszony, nie? Co? Muszę go zgonić. Zaraz go chwyci. Tylko tu nie przejdę. Muszę brzuch ciągnąć. Ale kurtkę porwę. A gdzie ten łysek? Już poleciał. To dobrze, jak już poleciał. Może na budę usiadł. No nie ma tego łyska. Gdzieś poleciał. A może wlazł już do budy. Czekajcie. Dobra, odstawiłem flagę. Czekamy, zobaczymy, może do budy wskoczył już. Ale błoto się zrobiło. Może wskoczył. A wystraszony? O jest, łysek jest. Zobaczcie, wskoczył. Co, Niunia? Jest łysek. Ciebie złapał? Pokaż. <coughs> Nie, ciebie nie złapał. Rumuna złapał, widziałem.
No i dwa by były w plecy też, bo był jeden pod gołębnikiem, psy by go złapały. O kurczę, coś mi w kolano strzeliło. Chodzą tam. Zobaczcie, jak długo chodzą, nie? Ciemno się robi. Ksedo sobie za to lenie. Zobaczcie, Ksedo. Położył się i w garku sobie skubie. Niech je. <laughs> Zobaczcie, jak dyrektor je. Tak dyrektor je. O, dobry ciuciuś. Jedz. Siadamy na fotel i tygrysy chodzą. Zobaczymy, czy ten Rumun jest. A coś mi w kolanie strzeliło. Zobaczcie, chodzą, chodzą, pauzujemy. Panowie, ten weszwan schodzi jednak czerwony tutaj, ale on już nie daje rady. Ale coś z niego wyrobimy, go widzę. Jastrząb go popędził i chodzi z nimi. Chodzi, chodzi. Nic nie szparuje tamtych czterech. Muszą same zejść. Same poleciały i same siądą. Ale one niechętnie coś. Tamten z tyłu na ogonie nie daje rady już. I tak ludzie ganiają, nie twierdzą, że im gołębie chodzą. Nie wytrzymują z moimi. Słabo karmione i tyle. Ale coś tam o jest. Da radę. Tyle latał. Rumun też słabo chodził na początku. Wyrobiłem go. Jakąś parkę może bym doniósł. Łyska muszę sam co załatwić ładnego. Pauza. Nie ma szans, zobaczcie. Coś świrują w dach teraz, ale postawił jeden B. Zobaczcie, już by były dawno w tym. O, ten czerwony widzę, coś tam wypada ze stada, ale jakoś... O, wypadł. O, już nie, da, nie dał rady. Ale może się nauczy. Rumun jest, widzę na dole. Ale miał go w sponach. Idą w dach, idą w dach, idą w dach. Teraz siądą pięknie. Rumun pierwszy usiadł. Rumun pierwszy usiadł. Zobaczcie, jak biegnie teraz. Nie ma, zobaczcie. Ciach, ciach, nie ma. Każdy do siebie. Każdy do siebie. I na czerwony usiadł na tą swoją budę. Patrzcie, jak szybko. Wylatały. Dobre pół godziny. Więcej. No, tamte wiedzą, jak szybko zjeżdżać. I tu zaatakował właśnie, jak wchodziły. Tamt, no już, tamtych nie ma już.
Dobra, idziemy zobaczyć Rumuna. A jak szybko wchodzą. Wylatały pięknie. Wszystkie, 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 jeszcze jeden. Dobra, idziemy, zamykamy je. No, wszystkie wskoczyły. Wszędzie wszystkie powskakiwały. Wchodzenie to jest piękne teraz. Głodny troszkę, co? Gdzie ten Rumunek nasz? Pokaż się. Pokaż się, gdzie cię złapał. Złapał cię? Krwawisz czy nie? Uratował cię Andrzejko, co? Pokaż się. Pokaż się. Tu cię dziabnął, co? Tu cię dziabnął. Ale uratowałem cię, cwaniaczku. Dobra, zamykamy. Czekajcie, policzę, czy są wszystkie. trzydzieści dziewięć sztuk jest. No to nie ma trzech w takim razie. Hmm? Trzech gołębi nie ma, ale idziemy zobaczyć tam, czy jakieś usiadły trzy. Trzech nie ma. Może złapał jakieś, albo jest jeden gdzieś. Nie wiem, zobaczymy. Może jest jeden w krzakach gdzieś. Trzech gołębi nie ma. Bo było ich czterdzieści dwa, a jest trzydzieści dziewięć. Tu będzie w koronie pewnie, będzie w koronie na sto procent. I będzie... Nie, nie ma żadnego. Czaposze dwa, dwa czarne, groch są. Rumunka jest. Budapesztów raz, dwa, trzy, cztery są. Pantoszka jest. No nie ma trzech w takim razie. To tu zamykamy i światło gasimy. Nie ma trzech. Trzech nie ma po oblocie. A czego to nie wiem, nie ma. Wiem, że trzech nie ma. Przed puszczeniem liczyłem czterdzieści trzy było. Nie, czterdzieści dwa. Dobra, pozdrawiamy. Do zobaczenia. Może siedzą na niebie. Czekajcie, poszukam. Dobra, panowie, trzydzieści dziewięć sztuk. Nie ma jednego gołębia. Nie ma trzech gołębi. A cepli ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ceple są, są ceple. Wyszwance są, tiplery są. Ten jest. Budapesztów nie wiem ile miałem. Ale nie ma jednego takiego łapanego. Nie ma jednego Budapeszta. Nie ma, bo on był na skówce takiej. Słaby on był.
No to tych jest trzydzieści dziewięć teraz. Już mam, bo dwa czaposze oddałem, bo ich było, by ich było tutaj czterdzieści pięć z widynką. A dwa czaposze oddałem, to czterdzieści dwa. Dobra, pozdrawiamy w niedzielkowo i do zobaczenia na kolejnych filmach. Przyjdą to przyjdą, nie to nie, mogą jeszcze dęba stać. Tutaj nie ma. Zabrać nie zabrał, bo nie zabrał. Dobra, pozdro, do zobaczenia. To trzydzieści dziewięć mam, jutro policzę.